Cześć wszystkim, to jest ZenciaK i dzisiaj pokażę wam, jak zawładnąłem światem na War S M P. Pamiętajcie, żeby oglądać ten film do końca, żeby się o tym sami przekonać. No ale dobra, czym jest w ogóle War S M P? War S M P to tryb polegający na nieustannej wojnie, która dzieje się na mapie prawdziwego świata odwzorowanej w Minecrafcie. Na trybie są dostępne takie rzeczy jak czołgi, karabiny, granaty czy apteczki. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie pograć na tym S M P, to jest on dostępny tylko na serwerze craftcube kropka p l. Wbijmy tutaj trzy tysiące lajków, będzie mi naprawdę bardzo miło. Oraz zasubskrybujcie ten kanał, żeby takie materiały was nie ominęły. Oraz napiszcie w komentarzu swój nick, to będziecie mogli wygrać rangę na moim serwerze craftcube kropka p l. No dobra, ale jaki był mój plan? Moi drodzy, moim celem było zawładnięcie całym światem na War S M P, co wcale nie było takie proste. Pierwsze, co musiałem zrobić, to w ogóle uzbroić się w jakieś podstawowe itemy. W tym przypadku karabiny, żeby mieć jakiekolwiek szanse z innymi oprawcami. Dobra, moi drodzy, ja już jestem na War S M P. Jak widzicie, mam, moi drodzy, bańkę na koncie, co jest naprawdę dużą ilością pieniędzy, ponieważ sobie doładowałem przez item shopa, po prostu. Moi drodzy, pod komendą ukośnik sklep, tak jak widzicie, mamy tutaj różne rzeczy. Kupmy sobie sklep z broniami, wejdźmy sobie w niego. I na pewno co potrzebujemy, to a dużo apteczek, ponieważ apteczki są totalnie O P na serwerze i ratują nas w każdej złej sytuacji. Przyznam szczerze, że najlepiej mi się strzela z M-ki, więc ją sobie na pewno zapewnię. Na pewno również awka się przyda oraz w razie czego jakiś może Uzi. Na granatach na pewno nie będę szczędził. A to wszystko zamknijmy nalotem. No właśnie, ale czym był nalot? Tego dowiecie się w dalszej części filmu, ale w skrócie po wyrzuceniu go działa on jak flara, która przyciąga samolot, który zrzuca bomby na określony teren. Tak, wiem, że to brzmi naprawdę mocno. Dobra, moi drodzy, zaopatruję się właśnie w amunicję. No okej, całkiem dobrze to tak szczerze wygląda, no przyznam szczerze. Weźmy sobie chociaż kitfana. Z tego względu, żeby mieć jakiegokolwiek seta. O, nawet kałacha mamy dzięki temu. A z kit gracza, moi drodzy, dostajemy od razu G S A, który również w sumie może nam gdzieś się przydać w trakcie gry. No dobra, ale jakie było moje następne zadanie? Moi drodzy, na serwerze są dostępne gildie. Co to oznacza? Że każdy gracz może założyć swój kuboid, w którym może wybudować swoją własną bazę. Tylko nie można o tym zapomnieć, że inni gracze mogą do niego wbić dzięki właśnie czołgom, R P G om czy innym granatom. Założenie gildii i znalezienie sojuszników jest najważniejsze na tym trybie, żeby jakoś przetrwać. A ja miałem na to bardzo sprytny plan. Dobra, moi drodzy, nie będę ukrywał, że nie mam aktualnie nic yy, takiego, żeby za w ogóle założyć gildię. Znaczy, no mogę założyć gildię, tylko że mi się totalnie nie opłaca. Spytacie dlaczego? Z tego względu, że nie mam totalnie szans z innymi gildiami, po prostu zacząłem później, więc musimy, moi drodzy, zrobić coś naprawdę strasznego. A co to takiego? Moim planem było dołączenie do już istniejącej gildii i przejęcie tam władzy. Musicie to zobaczyć. Ej, dobra, moi drodzy, w ogóle widzę, że ktoś się do mnie tepa. Dobra, weźmy go sobie w sumie yy, zabijmy. Jestem ciekawy, kto to w ogóle będzie. Gorzej jak ja umrę przy tym. Dobra, tepa się do mnie jakiś fan ZenciaK. Jest to mój fan, widzowie, ja go będę musiał źle potraktować, że tak powiem. O kurde. O kurde. O, O fuck, o fuck, dobra, zabity! Ty, on chyba się też tego nie spodziewał. Łatwiutko, widzowie. Pierwszy, widzowie, frag na serwerze. Jak widzicie, znowu jakaś... O kurde, tepłem się przez przypadek do jakichś innych ludzi. O fuck, o fuck, o nie! Dobra, moi drodzy, ej, napisałem do tego Chuckiego, do tych ziomków, co właśnie mnie oszukali. Straciłem wszystkie itemy tak naprawdę. Warte jakieś, nie wiem, kilka, naprawdę kilkaset tysięcy dolarów. Na szczęście napisałem, czy mi odda po prostu itemy i napisał, że mi odda je. Dobra, jest, ja pierdzielę, ej, już przez, przez chwilę to miałem już, yy, powiem wam szczerze, depresję, nie? Okej, oddają mi itemy. Dobra, ej, jest naprawdę w porządku. <laughs> Nie jestem wcale taki biedny, widzowie, już. Apteczki, akacz, M K. Te wszystkie te, te apteczki walone, mam tyle apteczek, jakich w ogóle nie używam, zawsze to robię. Dobra, dziękuję wam, panowie, naprawdę dziękuję. Tak szczerze, to, że oni dali mi itemy, to jest dla mnie, no, niesamowite. Tak jak widzieliście, na trybie tak bardzo łatwo umrzeć, że nie miałem na co czekać. Postanowiłem od razu zająć się szukaniem mojego celu, czyli gildii, żeby ją przejąć. Ej, dobra, moi drodzy, stała się bardzo dziwna rzecz, ponieważ zacząłem pisać do gildii Taby. Tak jak widzicie, no jest tutaj czterech typa, no całkiem aktywni w ogóle, mają jakieś rangi i tak dalej, czyli no może być ciekawie. I napisał mi tak, i on mnie dodał od razu do gildii. Nie wiem, czemu, czemu ja w ogóle nie przychodzę żadnej rekrutacji, ale to może być, moi drodzy, największy błąd. Dobra, dołączyłem, moi drodzy, do tej y, gildii. Mam nadzieję, że oni tylko mi oszusta nie zrobią. Dobra, tepłem się, jestem. Yy, panowie, sojusz, sojusz, poddajcie się. Okej, dobra, dobra. Nie, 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 proszę do mnie nie strzelać, ja jestem naprawdę spoko. Discord? Tak. Dobra, widzowie, jestem w jakiejś, nie wiem, jakimś klanie totalnie kozackim. Jestem ciekawy, jak to w ogóle wygląda z zewnątrz. Jak widzicie, celują do mnie, więc no raczej nie będę tutaj robił żadnych gwałtownych ruchów. Moi drodzy, zostałem właśnie dodany do grupki na Discordzie, a mój plan był coraz bliżej wykonania. Postanowiłem, że na początku się z nimi zakumpluję, a w najmniej spodziewanym momencie zaatakuję ich. E, halo?
Ej, ja nie mogę.
W- witam, panowie. E, proszę do mnie celować, repady.
Siemano, siemano.
Cześć, prosiłbym, żeby do mnie nie celować. W ogóle, że żadnej centrum dowodzenia tutaj jest, z tego co widzę, okej. Recepcja gildii Taby. Dobra, czekaj, bo chciałbym zobaczyć generalnie w ogóle tą gildię. O kurde.
Jak...
Dobra, gdzie jesteś? Gdzie jest? Gdzie ty jesteś?
A, ale wy macie ją, ale wy macie ją zrobioną.
Gdzie ty jesteś?
No co, co, co mnie nie widzicie?
Podaj kordy.
Nie widzicie?
Ta, a ty to masz.
Nie, ja ciebie nie widzę.
A, ej.
No jak mnie nie widzisz? A nie widzisz tego endera, co postawiłem?
Kiłem do ciasta, gdzie?
<laughs> Nie, okazało się, że to nie są w ogóle oni! Ja w ogóle gadałem z jakimiś złymi ludźmi. <laughs> Nie wierzę, że... Nie wierzę, że dołączyłem w ogóle do swojej grupy na Discordzie. Akurat ktoś mnie dodał inny. Masakra. Halo?
Siema.
O, trafiłem.
Siema.
Cześć. Yy, cześć, wita, witam panowie.
Elo.
Yy, macie tutaj jakieś doświadczenie w tutaj gildii i tak dalej, jakby na tym trybie?
No coś jest.
No.
Dobra, dobra. Ogólnie przed chwilą wa was pomyliłem z kimś innym w ogóle, a to jest nieważne. Yy, a wy macie jakieś itemy w ogóle, czy nie?
No. Mam coś tam niezbyt jeszcze. Ale...
A prowadzimy aktualnie z kimś jakąś wojnę, czy coś w tym stylu?
Nie, ale tepamy ludzi i tu przychodzą co niekiedy.
Mhm.
Jest taki jeden gracz, którego nie lubimy. X Z.
X Z.
Okej, no dobra, czaję. I wtedy wpadłem na genialny pomysł. Jak mogę zdobyć ich jeszcze większe zaufanie? Przyprowadzić im ich największego wroga, czyli gracz o niku X Z Y S, czy coś takiego. <laughs> Dobra, nie ma co, nie ma na co czekać. Cześć, jesteś? Dobra, moi drodzy, tak jak wiecie, wiecie, tak jak widzieliście zresztą wcześniej, ustawiłem sobie set home'a w środku ich centrum dowodzenia, ale wydaje mi się, że dobrym pomysłem będzie również sobie ustawić na wieżyczkach, na przykład gdzieś tutaj. Set home wieża, dobra. Żeby w razie czego ogarnąć ich z awki. O tak. To by było mocne. Ej, odpisał mi, moi drodzy, X Z Y S. Moi drodzy, bez większych przeszkód skontaktowałem się z ich największym wrogiem, czyli z X Z Y S-em. Dostałem od niego Discorda i postanowiłem od razu zadzwonić w celu oszukania go i przyciągnięcia, żeby zdobyć większe zaufanie wśród mojej gildii. Ale przed tym musiałem o wszystkim poinformować moich sojuszników, których w przyszłości miałem oszukać. Ej, panowie, będę za- y, gadał zaraz z X Z Y S-em i wezmę go tutaj jako niewolnika. Zbudujcie cele.
Dobra.
Dobra.
Szybko, ale szybko, taką, taką na fast.
Ma dużo obsa.
Siema.
Cześć X Z Y S, y, co tam u ciebie?
No dobrze. Ej, nagrywasz odcinek?
Yy, powiem ci, że nie, ale chciałbym, że chciałbym generalnie biorę jakichś randomowych ludzi, żeby ocenili moją bazę.
O, no spoko.
Jakby jesteś chętny to, tutaj to sprawdzić?
No oczywiście idę.
Możesz nie, nie, nie musisz nawet tam odstawiać temów, ja normalnie po prostu ten, ja, ja cię raczej nie zabiję, nie? Dobra.
To do ciebie się te...
Yy, no to wydaje mi się, że możesz się tepać. Dobra, dobra, te, tepaj się. Nie ruszaj się, nie ruszaj się, bo strzelam! Nie ruszaj się, nie, nie, nie radzę, nie radzę. Dobra, słuchaj, zostajesz aktualnie niewolnikiem.
No. No siema.
Witaj, witaj, X Z Y S.
Witam ponownie.
Yy, chciałbym się dowiedzieć w ogóle, znaczy w sumie to nie, jakby nie moja sprawa, więc może wy z nim to wyjaśnicie, jakby o co tutaj chodzi, bo ja w zasadzie nie jestem aż tak w temacie, po prostu tutaj yy, współpracuję z nimi. Chcesz z nim coś wyjaśnić, czy nie?
Najlepiej zabić.
Chcesz go po prostu zabić?
No najlepiej, ale coś bym musiał mieć z tego.
I nam oddaj temy, które nas przebijał.
Ta, oddał itemy! Oddaj itemy, X Z Y S.
Czy nie?
Cztery pompy, sety, A W P była.
Co masz przy sobie aktualnie?
No to mięso tylko.
Aha.
To ci damy Ender Chesta, ale...
Oddajesz nam minimum jakieś dwie bronie.
Moment.
Oddajesz nam minimum jakieś dwie bronie, inaczej, inaczej będziesz katowany przez cały, cały dzień.
I jakiś czołg na przykład. Jakiś...
Bez żadnych gwałtownych ruchów. Celuję do ciebie, stary.
No.
Tami, czołgami.
Tu macie.
Dobra, bierzcie to, bierzcie to dalej, dalej, zawijajcie to.
Macie jeszcze traktorek.
Okej, i jeszcze traktor dostaliśmy, super. Dobra, to co panowie? Jakby jest wolny, wybaczamy mu, wypuśćcie go. Moim zdaniem jest wolny, yy, zostajesz wypuszczony, ale nigdy, nie, nigdy w życiu nie możesz się tutaj, że tak powiem, yy,
Jeszcze...
Macie też.
pokazywać.
Macie.
Dalej, dalej! Masz trzy sekundy, żeby stąd wyjść, dalej, wyprowadźcie go, wyprowadźcie go, panowie.
Raz.
Dalej, X wypad, dalej, dalej za nim, bo będziemy strzelać. Dalej, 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 do góry, do góry. Dalej, dalej, dalej! O kurde, no nie, <laughs> nie, on jest debilem.
Mój plan wypadł perfekcyjnie. Zdobyłem ich zaufanie oraz zyskaliśmy dzięki temu kilka broni. Musiałem realizować mój plan. A do realizacji mojego planu potrzebowałem jedną ważną bardzo rzecz. A był nim czołg. Ale nie byle jaki. Ponieważ był to czołg armata, główny czołg Rosji najnowszej generacji. Warty dwieście tysięcy dolarów. Moi drodzy, kupuję czołg. Trzeba również do niego kupić amunicję, która jest no dosyć droga, bo to aż tysiąc pięćset dolarów. Kupuję jej bardzo dużo na potęgę. Mamy również nalot, no dobra. Zacznie się niedługo zabawa, widzowie. Odliczanie do godziny zero rozpoczęło się, a czas mijał nieubłaganie. Wchodzę tu, dobra, wchodzę do strefy dowodzenia. Słuchajcie, wejdźcie, przy, przyjdźcie wszyscy do strefy dowodzenia. Chciałbym, żebyśmy sobie tutaj porozmawiali chwilę. Słuchajcie, Yy, chciałbym z wami pogadać na pewien temat, a jest nim zmiana paru rzeczy w gildii. Tak jak widzieliście, raczej możecie mi ufać, zwłaszcza że no przywiozłem, znaczy no przyprowadziłem wam tutaj waszego wroga. Akcję tak naprawdę ja poprowadziłem, bez urazy, panie liderze. No, no było to dosyć, wiecie, słabe. Słabo to poprowadziłeś i chciałbym, że tak powiem, tutaj tak pokojowo na razie podejść. Czy jesteście w stanie zagłosować nad zmianą lidera i żebym ja przejął władzę nad gildią?
To byśmy musieli to przegadać.
Przegadać, słuchajcie, no wydaje mi się, że jestem w stanie wam dać dosłownie minutę. Moim planem było na początku pokojowe poinformowanie ich o tym, że chcę przejąć władzę. Tylko co by było, jeżeli by się nie zgodzili, o tym już się sami przekonacie.
Podjęliśmy decyzję.
Aha.
No może, możemy przystać na to.
Aha, czyli chcecie przystać jednak? Okej. Bardzo się cieszę. Wydaje mi się, że czekam po prostu na oficjalne przekazanie mi władzy. O, już. To było tak proste! Dostałem lidera! Przejąłem władzę nad gildią Taby. Postanowiłem, że wypowiem innej gildii wojnę, jeżeli się nie zgodzą w przejęciu ich. Moi drodzy, właśnie rozmawiałem z moją gildią i dowiedziałem się, że moi drodzy, gildia Lore... Lore? Lo, Lore? Nie, sorry, Lero. <laughs> Jednak może nie jestem najmądrzejszym liderem, ale jestem dyktatorem! To gildia, którą oni zaproponowali, żeby ją przejąć. Także dobrze, odzywam się do Norka. Zobaczymy, co z tego będzie. Moi drodzy, Norek tutaj przyszli! Oni tu przyszli i chcą nas atakować! Mój drodzy Norek! Ty headshot! Ja pierdzielę! Ty, moi drodzy, oni już wiedzą, oni już wiedzą, że my tu jesteśmy i się ustawiamy. Ja piszę do niego, żeby podał mi Discorda, ale on nie chce mi podać. Dobra, nie. Nie dogadamy się z nim, widzowie. Po prostu chyba czas na, czas na wojnę. Jeżeli będą jakieś strzały, to będziemy od razu... Nie, dobra, on, on chce. On, on, moi drodzy, chce wojny. Dobra, moi drodzy, poleciał granat. O fuck, no nie, no ten Norek chce się cały czas strzelać. Dobra, ten go rzuca granatami. Dobra, nie wiem, idę z nim porozmawiać, zobaczymy.
Siema.
Musisz, musisz teraz mnie, mnie posłuchać chwilę. Aktualnie, no stary, nie, jestem, jestem bez broni, oddałem im, oddałem mojej ekipie.
No.
Posłuchaj mnie.
No.
Yy, aktualnie trwają negocjacje.
Mhm. No.
I albo dasz mi się przejąć. Chcę przejąć tą gildię, po prostu. O kurde.
Przecież
Mhm.
Chcę przejąć tą gildię. Chcę zostać jej liderem i z- jakby wprowadzić tutaj jedną moją osobę jako lidera, żebyście oddali ją. Możesz się albo zgodzić, albo nie.
Powiem ci trudna sytuacja. A osoby, co są to wrogami numer jeden naszej gildii.
Wiem. Wiem o tym. Oddajesz nasz, oddajesz swoją gildię czy nie?
No, jak nie oddam, to co się dzieje?
Nic.
A, szukałem chyba
Czy chcesz ją zachować? Dobra, rozumiem, nieważne. Nie będę z nim rozmawiał. Żarty się skończyły. Czas rozpocząć wojnę. Przejmujemy, przejmujemy. Odpalam czołg, widzowie. Let's go! Norek! Leży! Napierdzielam, widzowie! Niszczymy, widzowie, całą gildię. Strzelajcie, panowie, dalej, dalej! Co, nie, amunicji nie mają? Widzowie, wbijamy się wszyscy tam. Ja pierdzielę, dobra, wchodzimy, widzowie, wchodzimy. Dobra, żarty się skończyły, lecimy z nalotem, widzowie. Go nalot, go nalot. Okej, trzeba uważać tutaj, bo ten nalot może naprawdę dużo zniszczyć. Ja pierdzielę, to jest koniec świata! Moi drodzy, zostałem dyktatorem na War S M P. O fuck! Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Ty, ten Krystian nie jest od nas. O fuck, zginąłem! Ale dobra, mam kałacha jeszcze. Nawet mi nie mów, że on, że on to zawinął. Moi drodzy, właśnie wszedłem na Discorda i dowiedziałem się od moich sojuszników, że zabrali mi itemy. Dobra, Krystian leży. Let's go. Z niego auk tylko, ja pierdzielę, a gdzie mój czołg? Dobra, no nie wygląda to, widzowie, za dobrze, tak szczerze. Jesteśmy w bardzo złej sytuacji. Moi drodzy, byliśmy naprawdę w złej sytuacji. Postanowiłem, że napiszę o pożyczkę do mojego starego znajomego. Niestety jest on anonimowy. I udało się. Było stać mnie znów na jakiś czołg i jakiekolwiek itemy. Bardzo ci dziękuję, wariacie. Dobra, moi drodzy, walka jest naprawdę gruba tutaj. Sta- kupiłem helikopter i, moi drodzy, czołga następnego. Ja pierdzielę, dobra, próbujemy, widzowie. Rozwalam to, lecimy. Wchodzimy od, od boku, od boku trzeba wejść, bo, bo, bo to jest w ogóle nieotwarte. A tam jest słaba strasznie pozycja. Próbuję wejść tędy. O fuck, ja się boję, że ja zaraz zginę. Nie, Norek! Rozwalcie go! Dobrze. Dobra, przejęliśmy, przejęliśmy środek z tego, co widzę w ogóle. A. No i głupio wyszło. Dobra, widzowie! On, on ma moje itemy! Nie! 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 Co się stało? Moi drodzy, po naprawdę kilku godzinach potężnej bitwy udało nam się wygrać. A zapieczętowaliśmy to zrzuceniem trzynastu nalotów na ich bazę. Dobra, moi drodzy, zrzucam, zrzucam, wygraliśmy, wygraliśmy, po prostu wygraliśmy. Zrzucam te naloty. O kurde, ja się boję trochę, że to się może trochę źle skończyć dla mnie, więc trochę ucieknę. Okej. Jazda, widzowie. To się nazywa wojna! Koniec! Koniec! Ja pierdzielę, jak to wygląda? Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie CraftCube'a. To tyle. Cześć.